W dzisiejszym odcinku Tajemniczego Śląska gościmy w zachodniej części miasta Bytom, popularnie nazwanego Kleinfeldem. Jest to miejsce bardzo ciekawe, charakterystyczne, ale jednym z ważniejszych elementów tej części Bytomia jest podstawowa szkoła. Jest to budynek zabytkowy, o którym opowie nam Maciej Bartków.
Budynek dzisiejszej szkoły podstawowej nr 36 w Bytomiu został oddany do użytku w październiku 1935 roku. Został zaprojektowany jako budynek nowoczesny i od samego początku pełnić miał funkcje oświatowe. W roku 1936 przeniosła się tutaj katolicka szkoła powszechna, której nadano imię Hansa Schema, pedagoga, ale przede wszystkim działacza partii nazistowskiej. Utalentowany mówca, a także propagandysta nazistowski, będący także współzałożycielem i przywódcą Narodowo-Socjalistycznego Stowarzyszenia Nauczycieli, był bardzo ceniony przez samego Adolfa Hitlera. Stąd też, gdy zmarł w dniu 5 marca 1935 roku w wyniku ran odniesionych w wypadku lotniczym, urządzono mu wystawny pogrzeb państwowy, w którym uczestniczył nie tylko Adolf Hitler, ale także cała wierchuszka ówczesnego narodowo-socjalistycznego państwa niemieckiego. Pośmiertnie uhonorowali Schema, nazywając jego imieniem wiele placów, ulic, ale także szkół, w tym właśnie tę szkołę znajdującą się w Bytomiu. Budynek dzisiejszej szkoły podstawowej nr 36 jest jednym z wielu budynków, jakie powstawały wówczas w Bytomiu, a które posiadają swoją bardzo ciekawą historię. Szkołę podstawową nr 36 umiejscowiono w pięknej dzielnicy Bytomia zwanej Kleinfeldem, czyli Małym Polem. Gmach ten powstał według koncepcji Alberta Sitza oraz Rudolfa Bricka, a zakładała ona połączenie stylów historyzmu i funkcjonalizmu. Połączenie to notabene było bardzo popularne w ówczesnych czasach na terenie całej III Rzeszy. Budynek zbudowano na rzucie litery L i zawierał on w sobie 24 klasy. Ciekawostką jest wyposażenie szkoły. Z uwagi na troskę o higienę osobistą uczniów w każdej klasie zamontowano umywalkę, a na korytarzach wodotryski. Zewnętrzne mury szkoły zdobił zegar mechaniczny, ale także zegar słoneczny. Obydwa zachowały się do dzisiaj. Fasadę z kolei zdobiły także płaskorzeźby tak zwanych wzorcowych przedstawicieli III Rzeszy, czyli chłopców w mundurach Hitlerjugend oraz Korpusu Służby Pracy, a także wizerunek żołnierza Wehrmachtu. Te płaskorzeźby, co oczywiste, nie zachowały się do dzisiaj, zostały zdemontowane najprawdopodobniej już w latach 40., zaraz po zakończeniu II wojny światowej.
W szkole z kolei zachowało się sporo starych elementów architektonicznych. Oprócz zegarów odnajdziemy tutaj także zabytkowe już drzwi, umywalki, wodotryski, o których wspominałem, a także ciekawy strych oraz podziemia i schron. Szkoła była otoczona boiskiem i zielenią, ale także wspaniałą zabudową, pośród której znajdowały się wille bogatych przemysłowców i kadry kierowniczej pobliskiej kopalni czy kościół. Ciekawostką jest fakt, iż dwie z tych willi połączone są podziemnym tunelem, którym w czasie ewentualnego nalotu bombowego można było przedostać się na drugą stronę ulicy. Ciekawe jest także to, iż w planach budowlanych szkoły perspektywicznie zakładano jej rozbudowę z uwagi na szacowany wówczas napływ około 300 rodzin, w tym kilku tysięcy dzieci z ówczesnej strefy nadgranicznej. Podczas II wojny światowej w budynku szkoły mieścił się szpital dla żołnierzy, a po jej zakończeniu obiekt wrócił do swojej pierwotnej funkcji, by pomieścić w sobie dwie szkoły prowadzone pod szyldem Towarzystwa Przyjaciół Dzieci. W roku 1971 szkoła nr 37 przeniesiona została do innego budynku, w zupełnie inne miejsce. Z kolei w dniu 1 września 1983 roku na podstawie zarządzenia ministra oświaty i wychowania Kuratorium Oświaty w Katowicach przychyliło się do prośby samej szkoły i na bazie dotychczasowej szkoły podstawowej nr 36 powołało szkołę sportową o specjalizacji hokej na lodzie. Była to oczywiście decyzja zrozumiała, bowiem zarówno wtedy, jak i dzisiaj w niedalekiej odległości od tej szkoły funkcjonuje i funkcjonowało lodowisko, na którym swoje mecze rozgrywała hokejowa drużyna Polonii Bytom. Obecnie szkoła podstawowa nr 36 jest prężnie działającą placówką oświatową, której nauczyciele, ale także uczniowie odnoszą liczne sukcesy w konkursach czy olimpiadach. Szkoła też pełni bardzo ważną rolę integracyjną pośród mieszkańców tej dzielnicy. Na jej terenie odbywają się festyny, gdzie całymi rodzinami mogą spotykać się mieszkańcy, rodzice, znajomi.